Apostoł Paweł w liście do Efezjan zapisał niezwykłe słowa. 3 rozdział od 14 do 19 wersetu. Dlatego zginam kolana moje przed Ojcem, od którego wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi bierze swoje imię, by sprawił według bogactwa chwały swojej, żebyście byli przez Ducha Jego mocą utwierdzeni w wewnętrznym człowieku, żeby Chrystus przez wiarę zamieszkał w sercach waszych, a wy wkorzenieni i ugruntowani w miłości, zdołali pojąć ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość i długość, i wysokość, i głębokość, i mogli poznać miłość Chrystusową, która przewyższa wszelkie poznanie, abyście zostali wypełnieni całkowicie pełnią Bożą. Drodzy przyjaciele, słowa apostoła są niezwykłe, ale zwraca uwagę ta fraza z 14 wersetu, kiedy on, rozpoczynając swoją przemowę, powiada, że zgina swoje kolana przed Ojcem. Paweł się modli. Paweł się modli, aby to, co za chwilę powie, to, co za chwilę skieruje do Kościoła w Efezie, dotarło do serc tych ludzi. Dotarło i przemieniło te serca. Dlaczego? Dlaczego ten wielki apostoł, ten wielki nauczyciel rozpoczyna od modlitwy? Nie ma argumentów? Myślę, że miał wiele argumentów, wiele biblijnych argumentów, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, wiele duchowych argumentów, ale Paweł wiedział lepiej niż my wszyscy, że głębia życia w Duchu Świętym, że głębia poznania Jezusa Chrystusa nie mogą się znaleźć w życiu człowieka w inny sposób, jak tylko poprzez głębokie duchowe życie. Nie ma intelektualnych argumentów, aby przekonać jakiegokolwiek człowieka, żeby tak poznał miłość Chrystusa, aby ona spenetrowała całą głębię jego jestestwa. Paweł powiada w 18 wersecie, że miłość Chrystusowa, chwała Chrystusowa jest przyrównana do szerokości, długości i wysokości. I rozumiemy, ponieważ funkcjonujemy właśnie w tych trzech wymiarach. Ale dlatego Paweł modlił się na początku tego fragmentu Słowa Bożego, dlatego zgina swoje kolana przed Ojcem, bo chce im powiedzieć jeszcze o jednym wymiarze. Chce im powiedzieć o głębokości. Głębokości miłości Chrystusa. Głębokości chwały Chrystusa. Jak do tego przekonać człowieka? Nie mamy instrumentów jako ludzie, aby to uczynić, ale Bóg ma takie instrumenty. Bóg jest w stanie przekonać każdego człowieka. Przyjacielu, kiedy dzisiaj rozpoczynasz swoje życie, aktywne życie, musisz pamiętać, że nie tylko funkcjonujesz w tych trzech znanych sobie wymiarach, że twoje życie to nie tylko długość, szerokość i wysokość, ale Bóg chce cię poprowadzić do zupełnie nowej rzeczywistości. Do tej rzeczywistości, którą Paweł wyraził określeniem głębokość. Pamiętaj, że Bóg ma dla ciebie rzeczywistość, która jest zamknięta dla każdego człowieka. Do chwili, kiedy ten człowiek dzięki Bożej łasce nie powierzy swojego życia Chrystusowi. Ale to jeszcze nie wszystko. Taki człowiek musi stać się uczniem Jezusa Chrystusa i musi to uczynić z własnej woli. Bo Chrystus powiedział, jeśli ktoś chce, niech idzie za mną. Kiedy już stajesz się uczniem Jezusa Chrystusa, to On prowadzi cię jeszcze dalej. Do takiej głębi poznania Boga, do takiej głębi relacji z Bogiem, o której przeciętny człowiek niczego nie wie. Czy jesteś gotowy, aby pójść za Bogiem? Czy jesteś gotowy, tak jak Paweł, zgiąć swoje kolana przed Ojcem i wołać i prosić, abyś mógł poznać miłość Chrystusa, która przewyższa wszelkie poznanie? To jest nieszczęście dzisiejszego Kościoła, że mamy tak wielu teologów, pseudoteologów, tak wielu znawców Słowa Bożego, a tak niewielu znających Boga. Paweł powiada, że ta miłość, którą poznamy, sprawi, że będziemy wypełnieni całkowicie pełnią Bożą. Nie sama litera, jak mówi o tym właśnie litera, czyli Słowo Boże, ale duch, który się kryje za literą, ten też jest darem dla świętych.
Chrystus, który przez wiarę zamieszkał w naszych sercach. Chrystus, który w swojej łasce wkorzenił nas i ugruntował nas w swojej miłości, prowadzi nas jeszcze dalej, jeszcze bliżej Bożego tronu, jeszcze bliżej Ojca. Drodzy przyjaciele, nie dajmy sobie tego ukraść. Nie dajmy się zniechęcić. Nie dajmy się przestraszyć. Nie bójmy się, bo Bóg ma dla nas rzeczywistość, która przewyższa wszystko, co do tej pory poznaliśmy, zrozumieliśmy. Wszystko to, czym do tej pory żyjemy, czym się szczycimy i co uważamy za niezwykłe. Niech ten dzisiejszy dzień będzie taką zgodą, moją zgodą na to, abym zgiął swoje kolana przed Ojcem i zawołał: objaw mi swoją głębię. Objaw mi swoją głębię. Objaw mi swoją głębię i nie pozostaw mnie takim, jakim jestem w tym momencie. Chcę zamknąć ten dzień, znając Cię w zupełnie nowy i świeży sposób, mój Zbawicielu. Amen.